No, jaki nieustraszony bohater! Odważny z ciebie gałganek, najodważniejszy! Nie robią już takich gór jak kiedyś. Co za prowizorka! Ostrożnie, byłbym bardzo rozczarowany, gdyby coś ci się stało.
A, te nagłówki, Sackboy pogrzebany żywcem. Vex urządza paradę. Pośpiesz się, szmaciaku, prawie skończyłem. Oj, bo się wzruszę. Dzielny szmaciak postanowił ocalić swoich małych przyjaciół. Chyba nie myślałeś, że ich tu znajdziesz. Nie, są zajęci pracą nad wichrzycielem daleko stąd. A zresztą możesz sam zobaczyć. O, spójrz tylko, jak mróweczki bawią się jak nigdy dotąd. Maszyna potrzebuje jednak sporej dawki chłodziwa, więc dostarczam im mroźne, górskie powietrze. Podoba ci się mój nowy styl? Nic nie poradzę, mam niepoprawną... A! Łap i czekaj na wyjątek. To nie bomba, to szczeniaczek. Serio? A! Pora na zmianę.
Dziwne. Kto by pomyślał, że szmacianki mogą być tak uciążliwe? Nie ja! Ups! Oby nie wywołały lawiny! A! Myślisz, że zdołasz zranić mnie? Wynalazcę? A! Mam dość tego kierunku. Koniec! Znudziła mi się zabawa. Masz, to dla ciebie. Mam tu... O! Mam nadzieję, że lubisz hałas! Świetnie! Miałem nadzieję, że jeszcze ci dołożę. O! Au! Wycisnę ten świat jak cytrynę, Sackboyu! I nic nie możesz na to poradzić.
Nie mam już żadnych wątpliwości, Sackboyu. Jesteś po prostu wydziergany na włóczkowego rycerza, oj tak. To dopiero początek. Kto może wiedzieć, co jeszcze Vex będzie chciał ukraść? Gigantyczny gąszcz, co? To miejsce słynie z bananów, bystrzacha. No to ruszaj w pościg. Życzę powodzenia. Będę cały czas mieć cię na oku.